Cześć, witam Cię w dzisiejszym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj temat VLANów. Podstawowa konfiguracja na przełącznikach praktycznie w każdej sieci, w każdej większej sieci. O takich sieciach my tutaj mówimy, ja się takimi sieciami zajmuję. Więc po pierwsze, po co się stosuje VLANy? Niby każdy stosuje, każdy wie, ale może nie do końca, dlaczego się te VLANy stosuje. Pierwszy powód, taki najważniejszy, to jest ograniczenie domeny broadcastowej. Czyli jeżeli mamy hosty, komputery w takiej sieci i mamy standardowo, jak to się w większości przypadków stosuje, maskę 24-bitową, no to możemy hostów zastosować 254. Jeżeli użyjemy faktycznie takiej podsieci i ona będzie wypełniona w pełni hostami, to będziemy mieli bardzo dużo broadcastów. A broadcast musi być przetworzony przez każde urządzenie. W związku z tym generujemy dużo niepotrzebnego ruchu. Przy dzisiejszych mocach obliczeniowych procesorów, laptopów, komputerów, przełączników najczęściej nie ma to większego znaczenia, można to zrealizować i to będzie działać. To nie jest optymalne, to nie jest według najlepszych praktyk, ale działać będzie. Drugi powód, dla którego stosuje się VLANy, to jest często powód bezpieczeństwa. Czyli chcemy zastosować na takim poziomie sieciowym, to jest takie podejście, bym powiedział, sprzed 15-20 lat, zastosować podejście, że dany VLAN ma grupę użytkowników, taką statyczną grupę na zasadzie pracownicy w magazynie, dział HR, zarząd, czyli grupę taką funkcjonalną. I teraz do tej grupy możemy przypisać odpowiednie poziomy dostępów. Gdzieś najczęściej na naszym firewallu, który stanowi jednocześnie router. Tak się dzisiaj to najczęściej realizuje. Natomiast to jest podejście, które zakłada, że użytkownicy końcowi są statyczni. A co się stanie, jeżeli będziemy mieli taki przypadek, że mamy na przykład 5 budynków w naszej sieci albo mamy kilka fabryk. No i teraz ktoś z zarządu na przykład przyjeżdża do naszej fabryki i on się chce podłączyć do tamtej sieci istniejącej w taki sposób, w jaki korzysta w swoim biurze. No jeżeli mamy podzielone na VLANy i te VLANy są na sztywno przypisane do poszczególnych portów, no to najczęściej będzie miał inny poziom dostępu, co nie satysfakcjonuje dzisiejszych użytkowników, więc stosuje się inne mechanizmy, najczęściej w oparciu o uwierzytelnianie 802.1x i przydzielanie wtedy VLANu, ewentualnie VLANu dla takiej roli. Jest lepsza alternatywa, która dzisiaj się pojawia, czyli stosowanie bardziej takiego obiektu logicznego jak rola, a nie wiązanie się bezpośrednio z danym numerem czy nazwą VLANu.
Nazwa VLANu swoją drogą to też jest pewne ułatwienie, że możemy nazwać dany VLAN tak samo w różnych lokalizacjach, mimo że dany VLAN ma inny numer. Czyli w fabryce pierwszej może mieć numer 10, a w fabryce drugiej może mieć ta sama funkcja jakby VLANu, może mieć numer 20. Ale jak przypiszemy nazwę do niej, że na przykład hala produkcyjna, to i tu, i tu będziemy mogli reprezentować ten VLAN w jeden spójny sposób. To jest też przydatne rozwiązanie, które się często stosuje. Natomiast kolejnym takim powodem stosowania VLANów, który nie jest już taki oczywisty, jest między innymi adresacja. Czyli według dobrych praktyk, jeżeli planujesz adresację dla nowej lokalizacji, dla nowego budynku, dla nowej sieci, no to w zależności od tego, ile masz adresów i jakie te adresy są, czy to są prywatne, czy publiczne, możesz zaprojektować tą sieć w sposób bardziej optymalny. Czyli nie musisz projektować 24-bitowej maski dla sieci, która ma z założenia mieć 10 hostów, no bo po prostu nie wykorzystasz tych wszystkich adresów. Z praktyki mogę powiedzieć, że ja też rekomenduję większości klientów stosować maskę 24 bity, jeżeli korzystają z prywatnej adresacji, czyli najczęściej z sieci 10.0.0.0, bo mają dużo tych podsieci. W związku z tym mogą sobie spokojnie, lekką ręką planować te podsieci w taki sposób, żeby było dla człowieka łatwiej, jeżeli chodzi o adresację. Ale oczywiście mam też projekty takie, które już mają jakiś schemat adresacji i na przykład trzeba dać kolejny VLAN. I jeżeli masz wszędzie zaplanowane maski 24 bity, no to możesz zmienić te maski na przykład na 26 bitów czy 27 bitów, aczkolwiek już tu nie staje się to takie intuicyjne dla człowieka, zwłaszcza jeżeli chodzi o element, gdzie zaczyna się dana maska, a gdzie, czy dana sieć, a gdzie się kończy. Więc to jest jakby zaleta i wada, natomiast VLANy są z tym połączone, bo tak jak planujesz adresację, tak dzielisz VLANami. Jeżeli zaplanujesz sobie adresację z maską 27 bitów, to dany VLAN będzie miał odpowiednią ilość hostów i tych VLANów będziesz musiał zaplanować odpowiednio więcej. Więc to jest taki typowy trzeci powód, dla którego stosuje się dany podział VLANów w zależności od tego, jaki cel chcesz osiągnąć. Natomiast jeżeli chodzi o dobre praktyki, i to ma też między innymi znaczenie w IPv6, które nadchodzi i zapewne prędzej czy później każdego z nas dotknie, to jest kwestia taka domyślna, że w IPv6 będziemy mieli adresy publiczne. A jeżeli chodzi o adresy publiczne, to tutaj już zapewne będziemy bardziej uważni, jak planować adresację, żeby optymalizować użycie przydzielonych nam publicznych adresów IP.
Więc takie są aspekty stosowania VLANu. Ten najbardziej typowy przypadek pokazuję w poniedziałkowym odcinku. Więc jeżeli chcesz zobaczyć, jak przypisać access port, jak przypisać port typu trunk, to oczywiście możesz to zobaczyć na odcinku konfiguracyjnym, gdzie w kilku prostych krokach pokazuję, jak skonfigurować to w Packet Tracerze, czyli na urządzeniach Cisco. Ale idea jest dokładnie taka sama na innych urządzeniach, więc poznanie koncepcji jest jak najbardziej do zastosowania u każdego producenta. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia już za tydzień.